Siemaneczko, dzisiaj otwieramy 25 prezentów. Tak liczyłem. Nie, jedno pudełko do kosy, dobra. 5 pudełek na 25. Nie wiem, nie jestem dobry mnożenia. Dobra, dzielenie chodziło. Co tutaj może być? O, tak się. Uuu, dla Bartka albo Nikodema, nie wiem. Lepka to już kiedyś widziałem. Kostium. Uuu, kostium. No niestety już było Halloween. Co robiliśmy? Dobra, robiliśmy na Halloween. A, Murder był. Ostatni chyba sezon, czy nie? No i teraz piesinek. Uuu. Ile jest? No, szale. 5? Zapraszam. Na urodziny Nikodema? Nikodema za rok. Nie wiem, tutaj zrobię. Mhm. I właśnie 5 prezentów. Już sześć. O, sześć. Otworzyliśmy. Mało bardzo prezentów. Ty coś zbierałem rok prezenty. To możemy drugi raz tak samo zrobić rok. Ej, ale dlaczego nic nie leci dla mnie? Ja wam powiem, ja się tak staram, a to nic dla mnie nie leci. U, kalendarz. Kalendarz adwentowy. U. Dzisiaj, ile? Co? Ej, muszę sprawdzić, czy są wszystkie miesiące. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nie ma wszystkich miesięcy! Zgłaszam! Nie tu, tu. Nie, ale to nie fair, ale... Zgłoszę wam. Albo nie, nie zgłoszę was. Bo fajne prezenty. No, tylko co ty mi zrobię? Prawda swoim Nie, rozdam. Bo zobaczcie, ile tu pudełek jest.
Wyrzuć, wyrzuć, wyrzuć. Skąd wiedzieliśmy? Można wszystko zapakować? Nie. No to pójdziemy dwa. A to się... Ale karpet tu jest za darmo, jak ktoś nie wiedziałby. No to Antek podtrzyma to na chwilę. To Antek nie podtrzyma. Te maski nie. Te maski teraz nie otwieraliśmy. I wracamy do domu. Dobra, poczekajcie, bo coś tutaj gra. Tutaj coś gra. Poczekaj się. A bo ja nie mam tego włączonego. Bo poczekaj się. To włączone? Co? Poczekaj się. Nie no, nie. Tak, dobra. Nie ma. A to! Idź do sądzów. Nie no, nie do Natana. Dobra. Tu, tu. No i co? Rozdajemy prezent. No i tu. Tak. Tak, dobra. To dla To będzie dla ciebie. Poczekaj. Pudełko, żeby nie marnować. To ciebie też, bo będziesz miał więcej. Będzie... Dla ciebie. Kto wie, a nikt. Fajnie wygląda chociaż ta flagi. Zapka. Joldy. Co tutaj tak śmierdzi? Trochę. Nie, no serio, to śmierdzi mega. A tutaj są wszystkie kolory. A balon. No to co, jutro będziemy sprzątać to pewnie. Jak wiem. Nie, to jest moje. Bąki. Ha, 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 bąki. Śmierdzące. A resztę prezentów to chyba jutro, a może nigdy. Może po prostu zostawimy tutaj.
Jak ktoś będzie chciał, to można używać. Okej, dzieciaki? Okej. To idziemy na górę robić nasz nowy dom, no, nasz nowe pokoje. Z tymi desami. No tak. To idziemy! Mój pokój. Nie mówcie, co tutaj to robi. Dobra, tu. Tak wygląda mój pokój. Nie mówcie, skąd mam to. Mamo, ty po co mi dałaś? A mój się biedzę. Co? Nie, nie, nieprawda. Nieprawda, nie ufajcie im. Nie. Dobra. Albo... Dobra, dzięki. Tak nie wygląda mój pokój. A na górze jak? Jedziemy zobaczyć. Okej, jest. Poprawić, żeby ten plan dla Darka był idealnie. I... A kuku? Lubię plan dla Darka, jakby wyglądała jak... Nie chcę tego słuchać, bo pewnie narysowałeś coś. Jak Darek to musi zbudować? No z drewna. Skąd on bierze to drewno? No to z... To skąd będzie miał piłę? Jaką piłę? Normalną ręką. Dobra, no przyznaję się. Zrobi to z... No z tatą. Robi te tylko drewno, ale to ja muszę mu dawać plan, a potem sam będzie robić. Potem sam będzie robić instrukcję. Ja tylko robię, jak to może wyglądać. To chyba lepiej popraw. Popraw. Może tylko Oszalałam. Dobra. Nie, dobra. Później to już będzie się robić. Pokaż, co dostałeś. No, słucham. To. Słuchawki. To. Co to? No nie, dobra, nie ma. Dobra, to. No nie chcę wyjść. O, to i to. No to nie, jaki tu robić bunkier. Ja się to, bo nie tak nie skończymy się bawić. Wiesz, jaki tu... No ba cicho, bo rysuję.
Jak on to się zrobiłeś? Niebieskie to będzie żelazo. A fioletowe to drewno? Ehe. Dobra, koniec odcinka. Nie rozumiem go. A wy? Co on chce, czy Darek chce zrobić pistolet? Pytajcie go w komentarzach. Bo on ogląda komentarze, a my tylko nagrywamy. Pa, pa!